Cześć, jestem Adamowski dziesięć i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy w gierkę Splix kropka i o. Y, I O się to powinno chyba czytać po angielskiemu. Y, No i ogólnie tak, nie nagrałem tej gry jeszcze, ale uważam ją za naprawdę genialną. Lepsza moim zdaniem od Agario, lepsza od Slither kropka i o moim zdaniem. Y, Chwila, co to? A udostępnimy sobie. A ty się zamknij. Można? O, no, to, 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 oszukać można po prostu jak Slither kolor jakiś można sobie wybrać, widzę. Ogólnie chodzi tu o to, żeby sobie właśnie zajmować tereny. O, dobra, zielony pattern jakiś ładny. O. Mm. Mm, mm. Może jakiś. O, to mi się podoba. To mi się podobie. Dobra. Co kto grał z takim nikiem u mnie? Matko, nie, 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 nie. Pozdrowienia dla mojego kolegi. Ach, dobra, widzicie, i można tak przecinać w-, w-, swoim wężem drugiego węża, wtedy ten przecięty wąż odpada. I ogólnie trzeba takie tu tereny zajmować, jak widzicie tutaj, ale ja wam jeszcze wszystko wytłumaczę. O, tu teamsy jakieś są. Dobra, join. I tak sobie gramy tutaj. O, widzicie. I strzałeczkami ja sobie steruję. I zajmuję tereny. Gierka moim zdaniem świetna, pewnie już ją znacie, ale ogólnie sobie nagram w ogóle tak. Yy, tak trochę smutno mi się robi, bo kurczę, yy, już większość z was, dla większości z was Adamowski dziesięć to tylko i wyłącznie Boso z Minecrafta. Jak wrzucam coś innego, to kurczę sto pięćdziesiąt wyświetleń. Co to w ogóle ma być, no? Yy, ja, ja nie chcę nagrywać tylko i wyłącznie Bossów z Minecrafta, <clears throat> bo już po prostu wiecie, już ponad sto odcinków Bossów z Minecrafta jest, no to już trochę trzeba by z tym przystopować i nie ciągle tylko i wyłącznie Bossów z Minecrafta. Inne rzeczy również bym chciał nagrywać i będę nagrywał inne rzeczy i prosiłbym, żebyście Holender, przepraszam cię. A, widzicie, właśnie pokonałem go. I pięćset punktów za pokonanie kolegi się otrzymuje, znaczy kolegi, no, przeciwnika. O! O, w dzwonek! O, w dzwonek! Nawet nie próbuj. Przegrałeś. Ahaha, no widzicie. Apa. W ogóle wczoraj spotkałem tutaj Werteza. Nie sądzę, że był to Wertez prawdziwy. Na sto procent jest to podszywka, ale zawsze jakiś tam cień szansy jest, że to mógł być prawdziwy Wertez, ale nie sądzę. Chociaż w sumie o wpół do pierwszej w nocy.
Czemu nie? Nie no, yy, dobra. Yy, w każdym razie spotkałem Werteza, yy, będącego prawdopodobnie podróbą, raczej na pewno będącego podróbą, a ciebie po nie pokonam, kurczę blaszka. Yy, ale dobra. A, przegrałeś! Aha, widzicie? Ja w to mistrzem normalnie jestem. Naprawdę. Apa. Dobra. Zajmiemy tu teren. dwudziesty drugi jestem ze wszystkich. Po lewej dolnej ogólnie mamy, jest, wyświetla się, który jestem w danym momencie. Naprawdę, gierka moim zdaniem cudowna, świetna i w ogóle. Gra mi się w nią naprawdę przyjemnie. Oczywiście, jeżeli chcecie częściej na moim kanale widywać gierki typu I O, takie proste, fajne gierki przeglądarkowe. Jeżeli chcecie takie widywać, to oczywiście wiadomo, yy, no napiszcie, polećcie kolegom również, możecie łapkę w górę zostawić, ale to już dopiero jak obejrzycie film do końca, bo to ma być ocena filmu, tak? To ma być ocena po prostu filmu, czy wam się film podoba, czy nie, więc jak go obejrzycie, to wtedy oceniajcie. Dobra. Mm. Więc jeżeli chcecie więcej takich, to wiecie co robić. Oczywiście yy, możecie mi również polecić inne gierki tego typu. Za dużo ich w sumie nie znam. Wiem, że są jakieś tam, że się jeździ jakimiś czołgami, czołgami czy coś w tym stylu, ale no do końca nie jestem pewien, na czym dokładnie to polega. Jest jakieś tam właśnie, nie wiem jak się nazywa nawet, ale coś takiego jest, że się czołgami jeździ. Ja tego zbytnio nie ogarniam i aż tak mi się to nie podoba, jak na przykład ta gra, bo ta jest moim zdaniem po prostu genialna. Ty co tu wyczyniasz? Zginiesz? A no widzisz, widzisz, zginąłeś. Tak jest, jak się próbuje zabić mnie. O nie! Jest! Dziadu kalwaryjski! Nie! Dureń! Durny! Niech no go piernik trzaśnie, normalnie. A! Co to? Żadnych reklam. Durnota. Kto wymyślił reklamy? Och, normalnie horrory są mniej straszne niż normalnie, kurczę, ta gra, jak kurczę reklama się zapoda. No, każda reklama inna głośność i do piernika. No, co to ma być w ogóle? A tego to można w łatwy sposób pokonać. Wystawia się. Jest pokonany! Tak, tylko teraz szybko, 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 dobra. O, cię... Nie, nie pokonamy tak łatwo. Ale zaraz może się ciebie, a ciebie... Aj, nie, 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 nie. Ciebie nie tak prędko. Hmm, czy tak, weźmiemy najpierw chyba fioletowego, wydaje mi się, że jest większym zagrożeniem. No dokładnie. A jak, co się stało? On już nie żył! On już nie istniał!
A ciebie zabijemy. A co za... A, no dobra, no pokonałem go, ale do piernika, co się stanęło się, że ja go nie zabiłem? A w ogóle ktoś raz miał... Mm, y, ten... Y, bardzo ciekawy nick, a mianowicie List of Idiots, dwukropek. Widziałem go na dziesiątym miejscu raz, ale y, no jakby był na pierwszym miejscu, to by to wyglądało naprawdę świetnie. Y, więc no wiesz, List of, wiecie, List of Idiots, czyli no lista idiotów, tak? No to y, całkiem <laughs> śmiechowe, śmiechowy nick, śmiechowa nazwa. Yy, właśnie jakby się miało pierwsze miejsce, tak? By całkiem ciekawie to wyglądało i niezły w sumie żarcik. Opa. Pana zielonego pokonamy. Mówiłem. Kurczę, ja to w to tak zupełnie na chillku po prostu gram i pokonuję wszystkich jak leci prawie, no. Ja nie mogę normalnie. A ty zginiesz również? Może, może, może zginiesz, może zginiesz. Proszę zgiń! A, nie zdążyłem cię pokonać. Ajej, sekunda jeszcze więcej by była, to by było dobrze. A ty, dureń, zderzenie czołowe, obydwaj zginęliśmy. Ach, ale gierka do piernika naprawdę genialna. Nie żyjesz już. A już no sam się zabił. Yy, dobra, tu widzę się biją. A jak wiadomo, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. A już się nie biją. Widzicie? Skorzystałem. Kocham Alę Skwarę. Fajnie, fajnie. Bardzo dobrze, że kochasz Alę Skwarę. Do grzyba. Anna jedzie jakaś. Może... A nie, to Ala miała być. Ale Annę zaraz ukatrupimy przepięknie. Widzicie? Widzieliście to? Czekaj, czekaj, sam se zaczekaj. Sam se zaczekaj. Ilu, ilu tu jest graczy? Co to za kształty? Do piernika. Cze- czekaj, sam se czekaj. Jak ci zaraz zaczekam. Jak ci zaraz mój teren przejmę. Kogoś pokonałem, nawet nie wiem kogo. Zginiesz marnie. Zniknął. Ratunku. Co się stało? Ty również zginiesz marnie. Jest, widzicie jak zginął marnie? Widzicie? Trzy kile już są. No może być. Gdzie on ma główkę? Jedzie. A dureń. Ech, kurczę, czasu zabrakło. Czasu za... Ole! A to ten, to był ten, ale za, zajechał daleko. Zapodać. Nie! Nie zdążyłem. A teraz zginiesz. Nie zdążyłem. Ajajajawem, kurczę. A ty mi zajmujesz mój teren? Niech no ci zajmę to naprawdę. A! Zginiesz? Zaraz zginiesz. Naprawdę zginiesz. Oddawaj mój teren. Uciekł. Zwiał, boi się mnie.
A, już wiem czemu skręciłbym go pokonał. Dobra. A, nie! Prawie, prawie, prawie. Dobra, dobra, zająłem. A, no co, no co? Nie pokonasz mnie, nie, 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 nie ma takiej opcji. A, mój teren! Durno to. Ani nawet nie próbuj. Mojego terenu. Niech no ci teren zajmę, to naprawdę... Ale jaki piernik? Zginiesz! O nie! Nie! Ja wam dam advertisement. No ja wam dam. Ja mam trzydzieści sekund czekać. Aj, nie pokonamy. Oj, ja muszę zwiewać, zwiewać, zwiewać do piernika, do piernika. O! Mógł mnie tak łatwo pokonać, a nie pokonał. Przez to stał się łatwą ofiarą i zaraz będzie tą ofiarą. Zniknął. Nie, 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 nie! Jest! A, znowu chcę zafa... Pokonany, widzicie? I tak jest, jak się szaleje przy mnie. Aha! Aha. Dobra, pyk w dół. Jedźże mi. Pokémon Go! Ja ci dam Pokémon Go! Zginiesz marnie. Teraz nie gramy w Pokémon Go, tylko gramy w Splix kropka i o. A ciebie też pokonamy. Z wielką chęcią. Opa. W namiocie żadnym nie siedzę, tylko w normalnej chacie. Więc deszcz mi nie zagraża, a nagrywać mogę i się nagrywa w sumie bardzo fajnie tak w czasie deszczu. O, wy to chyba nawet słyszycie. Ale wichura się robi, żeby mi prądu zaraz nie zżarli. Żeby mi... Do! Ty chcesz mnie pokonać? Widzisz? No, no. Kto pod kim dołki kopie, ten sam w nie wpada, jak to tu przysłowie zawsze mówi. Nie wiem, czy tu pasuje w sumie to przysłowie, czy nie. No dobra, kopię pode mną dołek, bo chce mi działkę przejąć. No szkoda w sumie, że nie widać kolorów tych działek na mapie, ale w sumie i byłoby to zbyt duże utrudni-, ułatwienie w sumie również. Dobra, słuchajcie, ja na chwilę yy, nagrywanie zrestartuję jeszcze, bo ja mam obawy, że może zaraz mi prąd wysiąść, a jak prąd wysiądzie, to komputer stacjonarny i nagrywanie to tak kiepsko, więc słuchajcie, małe cięcie. Dobra, już wróciłem, yy, kontynuujemy grę. A tu, kolego, nie myśl nawet o tym, nawet nie, nie, nie!
Zginiesz, wiesz? No widzisz, tak ryzykować, no bez przesady. Ty również zginiesz, mówiłem. Widzicie, dopiero sto siedemdziesiąt trzy metry kwadratowe przejęte, a tu już, kurczę blaszka, co ty czynisz? A tu już dwa kile. Co to za łapka? Nie, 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 żadnych łapek w dół. Tak, to ten kształt wygląda jak łapka w dół. Więc nie, nie, nie. Nie ma opcji. Łapkę w górę zaraz mogę ja w sumie narysować sobie. O. To bardziej wygląda jak schody. Ale... Dureń jeden. Nie! Spartoliłem to. Marzę o zjedzeniu dżemu w czasie grania w Splix kropka i o. Marzę o, o dżemie w tym momencie, naprawdę. Zginiesz marnie. Jest! Aha! A może ktoś jego? Nie ja. To chyba nie ja. No zero kill, to nie ja go pokonałem. To jest słabe bardzo. Ktoś go od tyłu zajechał. Ech, dzwonek, no. Opa. A i również oczywiście piszcie, jakie gry byście chcieli na moim kanale widzieć. Oprócz Minecrafta tego. Jest! Zginiesz. Co to w ogóle za kurcze zygzaki jadą, no. Taktyka widzę dobra. Jednak zła. Dobra. Dwa kile zawsze coś. Cztery i pół tysiąca punktów potrzeba mi, aby znaleźć się yy, na liście po prawej górnej stronie. Mam na razie punktów dwa tysiące trzynaście. A, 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 zaraz naprawdę zginiesz marnie, no. O, nie, nie, ja prędzej zginę marnie. A, niebieski kolega. W tyłek go. A, ha, ha, widzisz? Trzeba uważać. Tak, kill the scoreboard, łącznie z tobą, oczywiście. Zabijemy cały scoreboard. Całą tablicę wyników za, za, normalnie zatłuczemy zaraz. Ciebie też, panie kill the scoreboard, oczywiście. O, Fat Baby, ojeju. O, nie żyjesz. <gasps> A, prawie bym ja go pokonał, a tu sam z siebie wjechał, no. Mm. Sam się zajechał, no. Ładny kolor ma, taki pomarańczowy. Ale ja jestem zielony. O, no widzę, że tu próbujesz, próbujesz. Ale nic ci to nie da. Cukiernik to jest jakiś tu na dole. Po polskiemu było napisane. Cukiernik. Ale on się nawet nie spodziewał, że jestem jego rodakiem. Zapewne.
Ale słuchaj, no rodaka pokonać, czemu nie? <laughs> Można zawsze. Teraz do, pokonał jednego z przeciwników, więc normalnie tym bardziej trzeba go pokonać. Każdego trzeba pokonać, żadnych sojuszy. O, do grzyba! Nie, żem spartolił! Ajajajajaj, żem się zagapił, no. Jest pokonany! Nie wiem, jak to zrobiłem, ale... Ale zrobiłem, a Ocean nie żyjesz. Tu się biją. A jak wiecie, gdzie dwóch się bije, tam trzeci zawsze korzysta. Mówiłem. Wiem, że już tamtego nie było, ale no... Hm, zawsze coś. YouTube jest, no to bardzo dobrze. Że jest... Ojej, przepraszam, przepraszam. Nie słyszeliście tych huków wcale, nie słyszeliście, nie było ich. Ktoś miał zabić mojego przeciwnika. Ja go chciałem zabić. Ech. Dobra, dalej. Teraz to wygram, naprawdę. Muszę to wygrać. Tym razem. Mówiłem. A co ja mówiłem? A ty zginiesz również. Tablica wyników normalnie moja zaraz będzie. Czemu mnie tam nie ma? I, mm, bo piernik, kurczę, punktów nas zdobywał, no. Ale już prawie jestem na tablicy, no. Teraz gramy już najwyższe ryzyko po prostu. Żeby znaleźć się w tablicy. O, ale to wielki ten mój teren, nawet nie wiedziałem. Dobra, znajdźmy przeciwnika. Gdzie jest przeciwnik? Po lewej. Jest jakiś całkiem mały. To może również być początkującym. Jest na to szansa. Mm, no dobra, teren mały całkiem ma. A drugi tu jest obok. Ajajaj, ajajaj, nie. O, dobra. Mm, no jego łatwo nie będzie pokonać, a ja poszukuję jakiegoś łatwego łupu. Na szczęście punktów, o ile się nie mylę, nie traci się, jeżeli zabiorą mi... O, jestem na dziesiątym miejscu, gitara, siema. Aj, prawie. Aj, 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 piernik. A ja cię pokonam. Pokonam. Pokonam cię. Co to za szlaczki? Przegrałeś. Mówiłem. O, pięć tysięcy dwieście dwadzieścia punktów. Ach, jak pięknie. Wygram to zaraz. Będę, będę pierwszy, mówię wam. Będę pierwszy, będę pierwszy. Normalnie będę, będę pierwszy. Dokładnie, B D. Dokładnie, oczywiście. Mm, dziewiąty, gitara, no.
Opa. O, siódmy jestem, no widzicie, jak do góry idę. dwadzieścia pięć i pół tysiąca ma ten pierwszy. Ale jego pokonamy, po prostu pokonamy go. Chyba nie będzie to trudne, mam nadzieję. Piąty jestem, no wy to widzicie? Jak ja się pnę w do góry? Z dziewięćdziesięciu dwóch jestem piąty. Ty zginiesz. Nie, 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 nie! Czwarty byłem! O. Słuchajcie, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam, mam nadzieję, że wam się spodobał. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach ze Splix kropka i o i innych gierek I O. Nie tylko ze Splix kropka i o i innych gierek I O. <laughs> No więc do zobaczenia. Pa!